Z Ewangelii Świętego Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on na swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wyjdzie, wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Przepiękna jest ta dzisiejsza Ewangelia. Pełna symbolu, pełna odniesień, pełna obrazów. Bardzo przemawia dzisiaj do mojego serca. Dzisiaj Jezus ukazuje siebie jako dobrego pasterza. I to jest pierwszy obraz, taki pełny obraz. Bardzo mi potrzebny. Jezus, który pokazuje, co to znaczy, że jest moim pasterzem. I też pokazuje, co to znaczy, że ja jestem Jego owcą. Że ja mam słuchać Jego głosu, że mam znać Jego głos, że mam wsłuchiwać się Jego głos. Mam cały czas uczyć się głosu pasterza. Dzisiaj, patrząc na tą Ewangelię, patrzę na siebie jako na takiego, który cały czas ma otwarty słuch. Tak jak ty może, bracie i siostro, cały czas coś słyszysz. Ale czy to jest głos pasterza? Czy znasz głos pasterza?
Od dłuższego czasu codziennie rano odmawiam jutrznię i zastanawiam się nad czytaniami całego dnia. I to mi pokazuje, że coraz bardziej uczę się głosu pasterza, coraz bardziej dzielenie się mojej żony, przyjaciół tym słowem otwiera mi uszy na głos mojego pasterza. Ale też widzę, że bardzo wiele rzeczy innych słucham, na co innego zwracam uwagę i jest wiele głosów podobnych do głosów mojego pasterza. Dzisiaj Jezus mówi do mnie i myślę, że i do ciebie, że masz być uważny, uważny na Jego słowo, bo On jest dobrym pasterzem, który woła cię po imieniu, który zna twoje imię, który zna ciebie. Ale czy ty znasz pasterza? Czy ty codziennie otwierasz Słowo Boże? Czy ty wsłuchujesz się w głos pasterza? Czy twoje serce przesiąknięte jest głosem pasterza? Czy jeżeli jesteś we wspólnocie i masz formację, którą powinien się karmić, czy codziennie karmisz się słowem pasterza? On dzisiaj otwiera ci drzwi. On cię woła po imieniu. On chce wyprowadzić cię. Tak jak dzisiaj psalmista pięknie uzupełnia ten obraz dobrego pasterza. Chce wyprowadzić cię na zielone pastwiska. Chce dzisiaj, abyś na tych pastwiskach odpoczął. Jak mówi, bo Pan jest pasterzem moim. Czy twoim pasterzem jest Pan? Czy może karmisz się innymi informacjami? Może lękiem, bo cały czas wzrasta liczba zachorowań, cały czas wzrasta liczba umiera- umierających. Czy prowadzi cię po właściwych ścieżkach? A zawsze Jego głos, głos będzie prowadzić cię po właściwych ścieżkach. Każdy inny głos będziesz zbaczać ścieżki prawdziwej. I nawet gdybyś chodził ciemną doliną, gdybyś nawet tak jak teraz chodzimy przez ciemność, kiedy nie wiemy, jak się skończy, kiedy się skończy ta pandemia, kiedy nie wiesz, kiedy wejdziesz do normalności, to nie ulękniesz się, bo pasterz twój jest z tobą. Tylko pasterz wchodzi przez bramę. Wszystko inne, co nie wchodzi przez bramę, jest, jak mówi Słowo Boże, rozbójnikiem i złodziejem. I w tradycji semickiej jest rozróżnienie, bo złodziejem dla Żydów jest ten, kto targnie do twojego domu, gdzie w twoim domu chce spustoszenie zasiać, gdzie chce cię okraść z tego, co masz, z tego, co może dał ci pasterz, co sam przyniosłeś. Ale rozbójnik to jest ten, który nie wchodzi do domu, który czyha poza. I dlatego tak pasterz jest potrzebny, który czuwa. Tak pasterz jest potrzebny, aby cię ochraniał, ochraniał w domu, ale też i ochraniał ciebie na zewnątrz. To pasterz może spowodować, i to, co jest w psalmie też napisane, że y, może spowodować, y, że zasiądziesz do stołu, obfitego stołu, stołu życia w obfitości. Zasiądziesz na oczach wrogów, może na oczach tych wszystkich rozbójników, na oczach tych wszystkich złodziei, którzy by chcieli coś wziąć z twojego, z twojej radości, z twojego życia. To On może spowodować i powoduje, że możesz usiąść do tego stołu, bo kij Jego i laska pasterska obronią ciebie. Taki jest twój pasterz, który na oczach twoich wrogów podnosi twoją godność. I może dzisiaj właśnie jest tak, że wszystko gdzieś ci się pomieszało, że twój lęk spotęgowała właśnie ta sytuacja. To dzisiaj Jezus zaprasza cię i mówi, to ja jestem dobrym pasterzem. Zasiądź do stołu, gdzie ja jestem. Zasiądź ze mną do stołu. Zasiądź ze mną za sto- do stołu, bo zamieszkam w domu, bo zamieszkasz w domu pańskim na długie dni. Ale dzisiaj oprócz tego obrazu, pięknego obrazu pasterza, nad którym można by jeszcze posiedzieć, można byłoby jeszcze wiele rzeczy pokazać, zobaczyć, że niektóre y, obrazy pokazują pasterza, który kładzie się właśnie w owczarni przy drzwiach.
Broniąc swoich owcy, żeby żadne zło, czyli żadne wilki nie weszły do owczarni. Do tej owczarni, której zaprowadził cię, do tej zagrody, do której przyprowadził cię przez wołanie, który wprowadził cię twój pasterz. I z jednej strony wychodzisz razem z pasterzem po to, aby świętować, ale też jesteś z pasterzem w tym miejscu bezpiecznym. I to pasterz ciebie chroni, nawet wtedy, kiedy już jesteś w miejscu bezpiecznym. I często takie zagrody były obmurowane. Jedynie wejście było taką bramą, taką kładką, takim płotem przywalone, po to, żeby nie mogły owce wyjść, ani żeby wilki nie mogły wejść do środka. I tam często kładł się pasterz, by ich pilnować. Ale dzisiaj Jezus pokazuje nam jeszcze inny obraz, bo mówi, że On jest bramą owiec. I każda owca, która wejdzie i wyjdzie, znajdzie paszę i znajdzie w nim bezpieczeństwo. I przemawia do mnie taki obraz właśnie takiej bramy, która jest oparta jak płot. I kiedy owce mają wychodzić, to kładzie się ją na ziemi. I każda owca musi przejść po tej bramie, przejść, wejść w tą bramę, aby wyjść na zewnątrz. I tak samo jak wychodzi z zewnątrz i wchodzi do owczarni, do tej zagrody, musi wejść przez tą bramę. I myślę, że to jest dla mnie najczytelniejszy obraz, bo często się zastanawiałem nad znaczeniem tych słów no, bardzo otwartych, że wchodzimy przez bramę. Ale mamy w Słowie Bożym napisane, że Jezus wchodził mimo drzwi zamkniętych, jakby przez drzwi wchodził. I się zastanawiałem, czy właśnie o to Jezusowi chodzi, że jak jest brama zamknięta, my mamy forsować, mamy przenikać, może jak w Harrym Potterze yy, przez ścianę, przez bramy. I dopiero ten obraz, który kiedyś zobaczyłem, że kładzie się tą bramę na ziemi i ja jako owca muszę przejść przez niego. I to jest ta prawda, którą Jezus pokazuje. Jak dzisiaj usłyszałem, i tak mi się przypomniało też w moim patrzeniu, że pasterzy może być wielu, bo wielu może wołać te owce, choć tylko jeden jest prawdziwy pasterz, Jezus Chrystus. To brama, przez którą się przechodzi, jest tylko jedna. I właśnie przez Jezusa Chrystusa, bracie i siostro, możesz wejść do życia wiecznego. Tylko przez Jego śmierć, tylko przez Jego mękę, tylko przez Jego życie, przez Niego samego Możesz wyjść na te pastwiska. Możesz wejść tam, gdzie możesz odpocząć, ale też tylko przez Niego i tylko w Nim możesz wejść do tej zagrody. Możesz wejść do tego miejsca, gdzie są inne owce, gdzie możesz czuć się bezpiecznie, gdzie pasterz może właśnie leży u wrót takiej bramy i pilnuje. Ale Jezus mówi jeszcze dalej i głębiej, że ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Jeżeli, bracie i siostro, rozumiesz tak jak ja, to popatrz tylko przez Jezusa Chrystusa. Przez Jezusa Chrystusa możesz wejść i wyjść. I to się bardzo mocno łączy z tym pasterzowaniem i głosem. Za jakim głosem idziesz? Tylko głos dobrego pasterza doprowadzi cię do tej bramy, przez którą możesz wyjść i wejść i w której możesz znać, znaleźć zbawienie. To bardzo mi się łączy z tym obrazem, yy, z tym, co Jezus mówi. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Przecież po drodze się chodzi. I gdybyśmy ten obraz bramy w tym kontekście zobaczyli, to widzimy, że musimy iść po Jezusie, musimy wejść w Jezusa i musimy wejść przez bramę. Bo przecież przechodzimy przez odrzwia, ale to brama pozwala nam wchodzić lub nie wchodzić. I musimy po niej wejść. I dzisiaj widzę takiego Jezusa, bracie i siostro, który kładzie się przede mną, który mówi: Janusz, wejdź przeze mnie, nie bój się, nie bój się, że mi się stanie krzywda, nie bój, że musisz mnie dotknąć, może nogami. Mamy wiele dyskusji, czy komunia na rękę, czy do ust, co jest mniej godne, co jest bardziej godne. A Jezus mówi, przeze mnie musisz wejść. Każdy ruch, każde zdarzenie, każda sytuacja, która przechodzi przez bramę, znajdzie pastwisko, znajdzie to miejsce ukojenia, znajdzie to miejsce zbawienia. I dlatego tak sobie pozwolę na moje myślenie, na moje przeżywanie, które chcę się z Tobą, bracie, siostro, podzielić. Czasami zastanawiasz się, dlaczego tak jest, że jak otwierasz serce komuś, jak otwierasz swoje życie, to czujesz się poraniony, czujesz, że ktoś nie przyjmuje tego albo wyszydza.
Ale gdybyś popatrzył na siebie, że to właśnie pozwoliłeś mu przejść przez siebie, czy w siebie, przez taką bramę, to często jego stopy, jego życie ranią ciebie, tak jak dotykają nogi bramy, którą jest Jezus. I dzisiaj, jeżeli chcesz przyprowadzić kogoś do Jezusa, chcesz postawić przed tą jedyną bramą do owczarni, to nieraz ty właśnie, bracie, siostro, jesteś takim miejscem, po którym inni też przechodzą. To ciebie też dotykają te nogi. Tylko jedynym Zbawicielem jest Jezus. Nie próbuj ich zatrzymać w swojej owczarni. Ty jesteś tylko tym, który ma doprowadzić do tej bramy, do Jezusa. To On jest bramą. Tam u Niego, tak jak ty u Niego znalazłeś paszę, tam oni znajdą paszę, znajdą pastwisko, tam znajdą bezpieczeństwo. Nieraz jest tak, że chcemy zająć miejsce pasterza, że chcemy być jak pasterz, ale nie patrząc na to, że jest jedyny dobry pasterz, Jezus Chrystus. I dlatego dzisiaj Ewangelia mówi, że taki pasterz najemny jest tym, który jeżeli widzi niebezpieczeństwo, ucieka. Że jest jak najemnik. Jezus Chrystus nigdy nie ucieknie. I widzimy Jezusa, który właśnie przez ten cały okres Wielkiego Postu dawał się innym po to, aby położyć siebie na drzewie krzyża, aby inni mogli go zabić, aby to przez nasz grzech, który wziął na drzewo krzyża, mógł powiedzieć: to ja jestem bramą, tylko przeze mnie, tylko w tym znaku możesz dojść i mieć zbawienie. Możesz dojść do nieba i mieć zbawienie. Ja jestem bramą. Ja dzisiaj kładę i otwierał swoje ręce na krzyżu i dawał swoje nogi. Kładę się po to, abyś przeze mnie, człowieku, mógł przejść. Bo tylko we mnie możesz znaleźć zbawienie. Myślę, że tak Jezus by chciał ci dzisiaj powiedzieć. Bracie, siostro, ja jestem bramą.
Dlatego wszystko, co w twoim życiu jest trudne, niech przejdzie przeze mnie jak przez bramę. Bo ja chcę zastawić i zastawiam dla ciebie stół. Tak jak dzisiaj zastawiam dla ciebie stół Słowa Bożego. Zastawiam dla ciebie stół eucharystyczny. Cały tydzień słyszeliśmy o tym, że ja jestem chlebem, ja jestem pokarmem. Dzisiaj Jezus chce ciebie karmić. Dzisiaj Jezus jako brama chce, abyś przez Niego wchodził, ale też jako dobry pasterz chce, abyś słuchał, żebyś cały czas szedł drogą i nawet gdybyś szedł ciemną doliną, żebyś się nie uląkł. Dzisiaj widzę takiego Jezusa. Takiego Jezusa, który w tej całej sytuacji mnie podnosi. I kiedy mnie już wyprowadzi, staje na czele i chcę powiedzieć: pójdź za mną, bo znam Twój głos. Dzisiaj pokazuje mi, że idę za innymi głosami, a mam tylko iść za Jego głosem. I możesz się zastanawiać, po co ten prosty przykład, tak bardzo jasny, dzisiaj rozważamy, po co dzisiaj nad nim tak głęboko próbujemy usiąść, zobaczyć. Dzisiaj Jezus ci odpowiada. Tę opowieść, przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Bracie, siostro, pojąłeś, co Jezus dzisiaj chce powiedzieć do ciebie. Często najprostsze rzeczy, i widzę po sobie, najbardziej przemawiają do serca i najbardziej je odrzucamy. Szukamy wszędzie i wszystkiego. Jest wielu pasterzy. Jest wielu tych, którzy by chcieli prowadzić ciebie. I trzymaj się tylko tych, którzy doprowadzają cię do bramy i do tego pasterza, który woła ciebie po imieniu, który zna cię po imieniu, żebyś rozumiał. Ja dzisiaj chcę rozumieć i z tym się dzielę, bo to jest moje rozumienie. Oby też mogło stać się twoim rozumieniem.
Pozwól dzisiaj takim słowem kończącym zaprosić Cię do tego, aby ta Ewangelia pokazała Ci kilka rzeczy. Pierwsze, byś nigdy nie zrezygnował z czytania Słowa Bożego, karmienia się nim, zadania sobie pytania, a Panie, co chcesz mi przez to Słowo powiedzieć? Przez codzienne studiowanie, przez codzienne słuchanie Jego głosu. Drugie, byś mógł zasiąść u Jego stołu i w miarę możliwości jak najczęściej spożywał Jego ciało, pił Jego krew i oby jak najszybciej w tej realnej komunii, nie tylko duchowej. I trzecie, że Jezus jest nie tylko dobrym pasterzem, ale jest też bramą. Przez Niego tylko osiągniesz zbawienie. Nie ma innych bram. Tylko przez Jezusa Chrystusa osiągniesz zbawienie. Wejdziesz i wyjdziesz i znajdziesz pastwisko. Dlatego, Panie Jezu, mój dobry pasterzu, otwórz mi uszy. I teraz otwórz też uszy każdemu, kto słucha tego nauczania, po to, aby mógł usłyszeć Ciebie, Twój głos, aby poznawał Ciebie, poznawał barwę, poznawał treść Twojego głosu. I żeby słuchając Ciebie, wiedział, że znasz Go po imieniu, że znasz Jego jako owieczkę po imieniu. Jezu, wprowadź każdego z nas do tej owczarni, do tej owczarni, gdzie już nie ma lęku, do tej owczarni, gdzie są inne owce, do tej owczarni, gdzie jest spokój, gdzie jest zbawienie, gdzie jesteś Ty jako dobry pasterz, który stoi z kijem i laską pasterską, gdzie nie ma dostępu złodziej, gdzie nie ma dostępu rozbójnik, gdzie jedynym pasterzem i obrońcą jesteś Ty. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że mogę Cię takiego poznawać, że Ty jesteś moim dobrym pasterzem, ale że i Ty jesteś bramą, do której zdążam, przez którą wchodzę do rzeczywistości Ojca, do rzeczywistości zbawionych. Amen.